Mamy godzinę czternastą czterdzieści osiem. A tu Julcię pogonił. Kapitan Żbik. Zobaczcie. O. Kapitan Żbik. A tam Julcia jest. Julcia, chodź Kicia. Kiciulka. On cię pogonił? Widzicie? Jak się zaczął rządzić? O. E, Kitek, Kitek, do ciebie mówię. Kitek. Zobaczcie. No. Widzicie? Jak się tu zadomowił? No, teraz zobaczymy, jak podejdziemy do niego. Ten taki ważniak. Julcia, chodź! O, patrzcie na Julcię tam. O. Chcę pogonić jeszcze. Chcę pogonić. A jaki, taką marsową minę ma. Kitek! Kitek, do ciebie mówię. Słyszysz? Do ciebie mówię. Kicia, kicia. No. I co będzie? No jestem cztery metry od niego. Cztery metry jestem od niego. O, zobaczcie, jak idzie. Jak idzie. Jak się patrzy. Jaki wielki. Kitek. Czemu ganiasz moją Julcię? Co? Czemu ganiasz? To ja ci jeść daję, a ty taki jesteś? Niewdzięczny? Co? Dlaczego? Dlaczego? Nie ucieka specjalnie, zobaczcie. Widzicie? Siedzi. Cztery metry ode mnie. Jak się pewnie poczuł? A.
Ha. No tak, wrócił. A dlaczego wrócił? Bo, kochani, wróciło mini osiedle. Wróciło jedzenie. Julcia, chodź, Kicia. Chodź, Niunia. Julcia, chodź. Chodź, chodź, Julinko. Chodź, Kicia. Już cię nie pogoni, chodź. Chodź, Julcia. Chodź, chodź. Chodź, moja. Chodź, moja Julinko, chodź. Chodź, nie pogoni cię, chodź. No, niech spróbuje. Ja go nie będę przeganiał. Ale jak będzie Julcie ganiał, to ja go przegonię. No. Zobaczcie, tu jedzenie. Sucha karma. No, widać, że zjadły. Nie? Tam trochę zostało. Mamuśka lubi tutaj siedzieć. Nie, Kiciulka, tu siedzisz? Dobrze tutaj? Dobrze, nie? Nie pada. Zadaszone. Blacha. No i kochani, mini osiedle się rozbudowało. Przywiozłem domek Miciurina, razem z domkiem przyszedł kto? Chińczyk. Kiciulek. Uśmiechnij się. Jesteś w kamerze. No, powiedz coś. <laughs> No. I zobaczcie, kochani, tak teraz wygląda mini osiedle. <coughs> Są trzy domki. Ten na dole to jest chyba czteroosobowy, albo trzy. U góry dwuosobowy i na górze jednoosobowy. I teraz tak. Ogrzewanie jest w tym domku dolnym od Miciurina. On dostał to ze Szczecina za darmo. Towarzystwo Opieki Zwierząt. Gdzieś tam domki były na... ustawione. Oni nazywają to miejsce kotków siedlisko. Tu informacja do przechodniów, do opiekunów. No, telefon jest nawet do Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Szczecinie. O, to tak wygląda. Włożyłem matę grzejną.
O, widzicie? Także mata grzejna jest tutaj i w tym domku. To zamaskowane połączenia, zasilacze. A ten domek, gdzie najprawdopodobniej... O, o proszę. Chińczyk już wlazł. Halo? Proszę pana. Halo? Halo, halo. E. Chińczyk. Kicia. A proszę, on wlazł. On wlazł, bo ten domek był kiedyś ustawiony tam koło tarasu, koło dyrektora. <coughs> Nie, on tam mieszkał w tym domku. O. A to jest domek sfinansowany przez Basię Kropkę. To nie jedyny. Ona więcej sfinansowała. To były pierwsze domki zakupione z waszej darowizny. A to moje wypociny. To wiadomo. No co tutaj jeszcze? Zrobię zasłonkę, taką jak tutaj, z ręcznika. A tutaj kotki mają stołówkę. A tutaj, widzicie? Także mogą tu sobie jeść. Jeszcze. No to tak wygląda, kochani. No nie wiem teraz, czy Chińczyk będzie tutaj się stołował i czy tutaj będzie spał. Przyszedł, ale czy tutaj zamieszka, to nie wiem. Żywić się może będzie żywił, ale czy będzie mieszkał, to te, tego nie wiem. No już mogę wziąć. Skończyłem robotę. Teraz pójdę na bocianówkę dać korpusy kotkom i część mięsa bez kości przyniosę tutaj. O. Zobacz, kapitan Żbik. Tutaj pod tym drzewkiem. Julia pogonił. No. A słuchaj, Chińczyk jest tutaj. Tutaj. Przyszedł. Ale słuchaj, jak on będzie przeganiał moje koty, to będę go musiał wygonić tam do Feliksa. <laughs>
Jak tu, tam nie ma budy.
Tak, nie ma budy, nie ma jedzenia. Nie? No. Jedzenie jest...
Krawężników nie wziąłeś?
Co?
Ty krawężniki też wziąłeś?
Nie.
Chyba było wziął.
No to pojadę wieczorem tym wózkiem dziecięcym.
No.
Przywiozę, bo tu mi się przydadzą.
No.
No, Julcia je, zobaczcie. Nie? Mamuśka siedzi tutaj.
Się, słyszysz? Zyzio położył mi się w nogach. Poleżał piętnaście minut, później na fotel.
Ja nie wiem, ty mi, tyś mi drugiego kota podebrałeś.
Na fotelu pospał z piętnaście minut, to na ławę teraz.
Ciotkę podebrałeś, teraz Zyzia. Ja bez kotów zostanę.